Witam was, nocni gracze. Z tej strony K-Wolf, a to jest Północne Granie. Dzisiaj mam dla was kolejną polską grę, kolejną polską klasykę, zrobioną przez studio Mirage, jak widzieliście. Kto pamięta jeszcze Mirage Media? To już nieistniejący e, wydawca gier, który na początku lat dziewięćdziesiątych został założony i oni wydawali gry na Atari, Amigę, Commodore i również na komputery. Możecie ich kojarzyć z takich gier jak Franco, który teraz się doczekuje e, kontynuacji chyba na Kickstarterze, Imperium Galactica, Another War, e, Sniper i jeszcze zrobili Jak rozpętałem drugą wojnę e, światową. Ale najbardziej znani są właśnie z tej gry, którą wam teraz prezentuję, której intro możecie podziwiać już od paru chwil, mimo słabej jakości intra, a mianowicie Mortyr lub Mortyr dwa tysiące dziewięćdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. To gra akcji wyprodukowana i wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym dla Polski i U S A, a w dwa tysiące pierwszym została wydana, e, do reszty Europy przez Interplay, a u nas wydawcą była Cenega i E M Group. Co mogę wam powiedzieć o Mortyrze? No, Mortyr to jedna z tych większych, e, polskich produkcji. E, gazety określały Mortyra prawdziwym pierwszym polskim hitem na skalę światową i oczywiście, e, czasopisma polskie komputerowe, takie jak P C Gamer, czy C D Action, czy gry komputerowe dawały tej grze bardzo wysokie oceny, co jest zastanawiające, ponieważ za granicą tak naprawdę Mortyr nie przyjął się aż tak dobrze w sumie. Miał dosyć przeciętne opinie, ale został zauważony i gra doczekała się nawet kilku kontynuacji. Jest Mortyr dwa Forever, y, który został wydany w dwa tysiące czwartym roku również jeszcze przez Mirage, y, Mirage Media i to była ostatnia gra zrobiona w serii Mortyr przez nich. Wyobraźcie sobie, kto wziął, e, się za Mortyra po nich. Nie uwierzycie. E, City Interactive, proszę Państwa. City Interactive zrobił Mortyr trzy akcje dywersyjne w dwa tysiące siódmym roku i zrobili jeszcze jedną grę Mortyr Operacja Storm.
Ale my skupimy się na tej zupełnie pierwszej. Wracamy do początków. To jest nasz shooter, który wyszedł no, już po Duke Nukem trzy D, po Unrealu, po Quake'u, ale zapomnijcie o tamtych grach. My mamy swojego bohatera, a mianowicie wcielamy się w postać Sebastiana Mortyra. Jak widzicie, gra miała intro, które opowiada mniej więcej, jaka jest historia, ale niestety gra nie ma żadnych przerywników, przynajmniej ja nie widziałem żadnych przerywników, więc y, fabuła jest taka, wam powiem, że Sebastian, który nawiasem mówiąc jest synem naukowca Jurgena Mortyra, zostaje wysłany w przeszłość, by, by zniszczyć maszynę, która umożliwiła Niemcom, nazistom e, zapanowanie nad światem, ale niestety błąd w obliczeniach powoduje, że Sebastian został wysłany w okolice zamku zamiast tam, gdzie miał się znaleźć, bez broni. Więc zaczynamy. Ja już y, musiałem ustawić sobie klawisze, ponieważ ta gra jest jeszcze za czasów, kiedy myszka nie była standardem. Dziwnie to brzmi, myszka nie była standardem. Była standardem, ale gra ma ustawione po prostu klawisze, że można było grać tylko i wyłącznie na klawiaturze. Ja sobie je zrebindingowałem i zaczynamy nową grę. <laughs> Poziomy trudności. Pamiętacie, że tamte gry, te shootery z lat dziewięćdziesiątych e, już i pod koniec miały te śmieszne poziomy trudności. Doom był prowodyrem, przodował w tym. My weźmiemy sobie poziom trudności dla lamerów, bo ja nie jestem pewien, czy uda mi się w tą grze e, coś dużo osiągnąć. Jeszcze chwilka. I jesteśmy już w grze. Nie mamy broni, więc musimy zdobyć ją od tutaj jakiegoś nieszczęśliwego Niemca. Teraz idziemy. O, jest tam przeciwnik. O, udało się. Na szczęście Sebastian ma sokoli wzrok, jak widzieliście. I udało mi się załatwić dwóch niemilców. I mamy już nową broń, wszystko jest świetne. E, muzyka może być troszeczkę przeszkadzająca. I oni e, zrobili coś ciekawego. Mianowicie, jak zobaczycie w opcjach, ja mogę ustawiać głośność, tak? Do tła, do dźwięku ogółem i do tła, czyli do tak naprawdę efektów dźwiękowych, ale nie mogę ustawić głośności muzyki. Za to mogę ją wyłączyć. Co szczerze wam powiem, chyba zrobię, bo ta muzyka, jak słyszycie, to jest ta sama muzyka, co jest z menu. I z tego, co mi się wydaje, to ona po prostu się zapętla. Więc my to wyłączymy.
I po prostu będziemy grali w ten sposób, że będziemy się wsłuchiwać po prostu w odgłosy. To nam pozwoli się troszeczkę bardziej wczuć w atmosferę. O mój Boże, atmosfera jest mocna, słyszę jakieś koty. <laughs> Sebastianie, musimy ciebie wykąpać. Dobra. Gul, gul, gul. Eee... No, już nie przesadzę, nie było aż tak źle. O, jak ładnie. Mamy efekty pogodowe, proszę państwa, pada śnieg. W ogóle nie, nie żartuję. Efekty pogodowe, że jest śnieg, są na pudełku z grą e, zaznaczone. E, swoją drogą powiem wam, że ja e, kupiłem Mortyra jeszcze jak był wydawany w ramach Ekstra Klasyki i teraz nie jestem w stanie wam tak naprawdę powiedzieć, czy... No, dalej. O mój Boże. Myślałem, myślałem, że w, w ogóle widzicie, mamy wykopa takiego jak w Duke Nukemie, więc <laughs> mamy pewne, e, że tak powiem, e, za, za, zaczerpniali twórcy troszeczkę inspiracji z dobrych gier. E, no kurde. Jeszcze... No co jest? O, udało się. E, teraz powoli. Jest, udało się. Załatwiłem trzech, tak? Ach, kurde. Jak te schody tutaj, tutaj są? Okej, dobra jest. Dużo amunicji. A, nie mogę trafić. Udało się. Dobra, gdzie jesteśmy? Są tu jacyś niemili Niemcy? Pokażcie się! O kurde, o kurde, o kurde. O mój Boże. Prosto w dżondra! Tak jest, Sebastianie. Brawo. Eee, teraz gdzie ja idę? To jest jedna z tych, yy, gdzie ja do cholery mam iść, gier. Tu mamy wyjście, tu mamy jakiś pokój, mogę do niego wejść? Potrzebuję złotego klucza, okej. To pójdziemy tu. Stara logika gier tego typu, że przeciwnik zawsze się kryje za plecami. Uleczymy się troszeczkę. Nie wiem w sumie ile mam tych apteczek, gra tego nie pokazuje, ale... O! No bez jaj! W końcu! Do ciężkiej cholery! Ile, ile można? To był jakiś po prostu super Niemiec. Mam złoty klucz. Dobra, ale mamy coś tu jeszcze? O, leci! Będzie we mnie strzelał? Nie. Jest tutaj coś jeszcze w ogóle? Jakieś ukryte coś? Eee, nie. Nie ma nic ukrytego. Eee, a nie czuję się wystarczająco pewien, żeby robić akrobację w stylu skoczę tam albo tam. O shit.
Dobra, za szybko to powiedziałem najwyraźniej. E, I gdzie ja teraz mam iść? Z, troszeczkę straciłem orientację, jak widzicie. To nie jest aż takie oczywiste, ale chyba muszę się cofnąć tutaj. E, tak jest. I idziemy tu z powrotem. No. Na schody. I idziemy po... do pokoju, gdzie był złoty klucz, ponieważ mamy złoty klucz. O, chyba przeszedłem dalej. Patrzcie. To jest jedna z rzeczy, która naprawdę się udała twórcom z Mirage. I powiem wam szczerze, ostatnio wyszła taka jedna gra, która się nazywała e, Guys of the Wolves, czy coś takiego. I najfajniejszym efektem było właśnie coś takiego, co zrobili nasi ludzie z Mirage'a w dziewięćdziesiątym dziewiątym, a ta gra jest grą indie, jest nowa z tego roku. Więc no naprawdę przykre to jest. Zobaczymy, czy uda mi się zrobić headshota temu facetowi. Tak jest! Mamy headshota. Zrobiłem jakiegoś niemilca, nie wiem co podniosłem. Co to jest? Eee, to jest po łacinie. A ja nie umiem łaciny i nie mogę nic... Czemu nie mogę się po... Czemu ci nie mogę cofnąć? Okej. Co do ciężkiej cholery. To było po łacinie. No ja nie umiem po łacinie szprechać. Więc nie mam zielonego pojęcia, co tam było napisane. A tutaj tak jakby troszeczkę w Quake mi się przypomniał, ale nie wiem. I co, i to było wszystko? Dobra, kto umie łacinę, niech mi proszę uprzejmie, niech mi przetłumaczy. Bo ja nie mam zielonego pojęcia, co to było. I teraz się znajdujemy nagle w innym miejscu zupełnie. To nie jest y, pokój, z którego zaczynałem, więc nie wiem, jak to się stało. Przyniosło nas gdzieś. O, tu mamy niemilców. Też ich załatwimy. Zauważył mnie <laughs> jakimś cudem. Eee, Okej, no dobra. A! Shit! <laughs> I zabił mnie. Okej, jeszcze raz. Eee, jeszcze raz, <laughs> proszę państwa. No nie mogę aż tak ssać. Dobra, załatwiliśmy tego gościa. Podniosłem coś. Znowu to, nie wiem co to jest w ogóle. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Kliknąć na to. Nie wiem, z buta dać. Odgłos jakbym... Odgłos rykoszetu. Okej. To było niespodziewane i bardzo dziwne, ale zgoda. Już się nie wtrącam. E, Nie będę kwestionował logiki tej gry. <laughs> Po prostu. Tutaj muszę tych Niemców... Head the Hawk. Nie. Head the Hawk sobie sam możesz. Nie wiem, czy zabiłem go? Trafiłem?
Ech, niestety oni są troszeczkę szybsi w tych swoich, w tych atakach. Dobra. Gdzie my tu jesteśmy? Co to, co to jest? Zbroja, tak jest. I apteczki instant. Dobra.
Co tu tak pusto?
O, moja postać mówi! Wow. Dobrze, że wyłączyłem tę muzykę, bo bym nie wiedział nawet. Eee, tam jest jakiś niemilec. O, prosto w dżondra! Dżondra są jak nowy headshot. Okej. Eee, co to jest? Ja myślałem, że to jakieś beczki, które mogę zniszczyć, ale najwyraźniej nie. Nie? Naprawdę nie? A może jednak. Mam jakąś amunicję. Eee, weźmy sobie od tego pana też amunicję. Boże! Co to ma być, krew? O, patrzcie! Rudy sto dwa! Ja nie mogę tej! O mój Boże! Rudy sto dwa! Kto ciebie tak załatwił? O, zostawiam ślady na śniegu. Ale... A gdzie jest Szarik? Mm, deszcze niespokojne potargały świat, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. O szyt. Nakarmimy psa. O, jest jakiś szwabisko cholerne. Jakiś generał czy coś tam. Gdzie żeś uciekł, skurczybyku, już cię zaraz, do, zaraz cię dopadnę. Gdzie mam tą strzelbę, bo to jest chyba lepsze troszeczkę. Na tego, nie, na tego gościa. O! Dobra. A, shit! Muszę przeładować, wycelować. Jest! Udało się! Dobra, mam cię, skurczybyku. Co mi zostawiłeś? Złoty klucz, dobra. O! Mamy plakaty motywacyjne. O, mogę przesuwać to. Eee, fajnie. Przesu- <laughs> przesunąłem i co mi z tego przyszło? Nic. Przydałaby mi się jakaś latarka, bo to jest faktycznie ciemno. Ja myślałem, że mogę przeczytać to coś czy coś, ale jednak nie. E, mam zdrowie, tymczasowe zdrowie. Czy ja mogę to przeczytać to coś, czy nie? Czy mo- Ach, kurde! Dobra. Walić to. Przechodzimy dalej. Rozumiem, że użyjemy tutaj złotego klucza. O, panie. Jakie hände hoch? Jakie hände hoch?
Gdzie on jest? Cip, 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 cip. Gdzie jesteś, Fabie? Nic ci nie zrobię. Tylko cię zastrzelę. Gdzie jesteś? Cip, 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 cip. Cholera, nie widzę go. O, tu jest. Shit, ale mnie troszeczkę uszkodził. Ale mam jeszcze apteczkę chyba. Nie! Nie mam. Dobra. Mam nadzieję, że coś w tych tych znajdę. Nie? Oj, niedobrze. A coś tutaj? Mogę to otworzyć albo coś? Albo skopa dać? Nie, gówno. No nic, zostało mi tylko dwa życia, więc nie jest dobrze. Eee... Teraz nic nie widzę, bo jest tutaj bardzo ciemno! Ale okej. O, o, shit. A, shit, ale mnie <laughs> zaskoczył mnie skurczybyk. Dobra, gdzie nas to wyrzuciło? Z powrotem tutaj! O, shit. Dobra, wiecie co? Dojdę z powrotem do tego momentu, w którym yy, zginąłem i od niego będziemy kontynuować. A tymczasem jeszcze raz zerknijmy na to, niech mi ktoś po prostu przeczyta, co to jest i niech mi ktoś to przetłumaczy, bo coś mi się wydaje, że to bardzo ważna informacja, a ja nie jestem w stanie niestety jej odczytać. A tymczasem to by było na tyle z nowej serii. Będziemy kontynuowali Mortyra w następnym odcinku. Od razu wam powiem, że może być to dosyć ciekawa seria, ponieważ Mortyr składa się w sumie z dwudziestu dziewięciu poziomów, poziomów, z tym, że osiemnaście z nich rozgrywa się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, a jedenaście w dwa tysiące dziewięćdziesiątym trzecim, więc tak naprawdę gra... To są dwie gry w jednej i to było jedna z najbardziej innowacyjnych rzeczy, jeśli chodzi o Mortyra, bo masz dwie gry w jednej, strzelankę z czasów drugiej wojny światowej i strzelankę futurystyczną, do której ja nigdy tak naprawdę nie doszedłem. Ale kiedyś miałem mniej cierpliwości do tego typu gier, więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Dobranoc.